Bardziej mnie interesuje nie to, czy Evergrande spłaci, czy nie spłaci.
Panie Rafale, załóżmy, że ma pan znowu 30 lat. W jakie klasy aktywów szczególnie, <laughs> Rafał się zaśmiał, w jakie klasy aktywów szczególnie zainwestowałby pan pod kątem emerytury?
Natomiast kurs tej spółki to było szaleństwo wczoraj, bo on rósł ponad 200%.
Niestety muszę zawieść tych, którzy szukają na YouTubie spiskowych teorii dziejów. My raczej tym się za bardzo nie zajmujemy. Choć czasami zajmujemy się spiskową praktyką dziejów, bo coś takiego rzeczywiście <laughs> występuje.
Widać, że walczy, coś spróbuje sobie przypomnieć i nagle słyszy głos z kuchni. Heniek, chodź na śniadanie. Heniek.
Spółki od gazu, uran, SPAC-i, czyli Special Purpose Acquisition Company, Indie, czyli tematy, które zamówiliście.
To powoduje, że z rynku znikają instrumenty, znikają papiery wartościowe i pojawia się gotówka. Nawet jak to się wydarzy, coś takiego, co spowoduje taką wyprzedaż, to większość z tych, którzy teraz mówią, a kurde, kupiłbym wtedy w marcu, tak, nie kupi.
Nie kupi. Rafał Bogusławski inwestuje. To jest oczywiście ciągle analizy live, to jest ten kanał, ale playlista troszeczkę inna i ten materiał na innej playliście jest i będzie Rafał Bogusławski inwestuje, czyli taki cykl inwestycyjny, gdzie są zainwestowane prawdziwe pieniądze.
Najciekawsze jest to, że inwestorzy w ogóle ignorowali w ostatnich miesiącach to ryzyko, że może zacząć rosnąć inflacja. Polskie fundusze obligacji skarbowych w lutym z rozliczeniem na 23 lutego, bo jeszcze nie ma pełnych danych za ostatnie 2 dni, gdzie była bardzo silna przecena na rynku obligacji, straciły 0,5% średnio. Będąc na miejscu Rady Polityki Pieniężnej, ja ten ból spokojnie bym znosił inflacyjny i z kamienną twarzą będę akceptował to, że inflacja będzie powyżej 4%.
Z kamienną twarzą będziesz chodził na te grabie, tak?
Natomiast te grabie przyłożą w większości z nas.
A, 8:45, Analizy Live, witamy serdecznie, Rafał Bogusławski, Robert Stanilewicz. Będziemy rozmawiać o groźnych pomrukach między innymi. Rafał? <laughs> Nie. Słuchaj, to jest poważny kanał, naprawdę. To jest poważny streaming.
Dobrze, postaram się o tym pamiętać. Siedzimy w okopie. <laughs>
Rafał, jesteś na żywo, nie wiem, czy wiesz. Jesteśmy na żywo, 14 dzień września, Rafał Bogusławski, Robert Stanilewicz, kłaniamy się nisko. Analizy Live.